Jak dać sobie radę na rynku pracy, zwłaszcza teraz? Są rozwiązania. Razem można zdziałać więcej.
Tematem spotkania była możliwość, perspektywa utworzenia spółdzielni socjalnej osób prawnych na terenie powiatu działdowskiego. Osób prawnych, które byłyby samorządami lokalnymi, a spółdzielnia realizowałaby działalność w ramach nisz rynkowych i zidentyfikowanych potrzeb.
Aktywność zawodowa w sektorze ekonomii społecznej to przede wszystkim pomysł. Jest pomysł, będą i profity. Wsparcie przy starcie mamy zapewnione.
Fundacja NIDA wspólnie z Działdowską Agencją Rozwoju prowadzą razem projekt Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej i można się zgłosić albo do DAR-u, albo do NIDY w Nidzicy i tam już każda osoba zainteresowana otrzyma pełną informację i pełne wsparcie aż do czasu założenia spółdzielni i otrzymania na ten cel specjalnej dotacji bezzwrotnej.
Środki finansowe mamy zabezpieczone na utworzenie spółdzielni socjalnej. Jest to 24 tysiące złotych na osobę, czyli spółdzielnia socjalna, gdyby zawierać 10 członków, to może otrzymać 240 tysięcy złotych na rozpoczęcie swojej działalności.
Rezultaty wynikające z funkcjonowania spółdzielni socjalnej spora grupa osób już doświadczyła. Dzięki własnej determinacji i chęci do działania zastój nam nie grozi, lecz wiązać się to ma z czystym zyskiem.
Mamy ponad 30 spółdzielni działających w naszym terenie. To są spółdzielnie z bardzo różnych branż. Są spółdzielnie świadczące usługi budowlane, usługi sprzątania, opieki nad osobami starszymi, spółdzielnie gastronomiczne, turystyczne, prowadzące żłobki, przedszkola, a więc jakby to jest pełna paleta i pełna gama możliwości, które wynikają po pierwsze z analiz lokalnego rynku i analiz potrzeb.
Dobry projekt to pół sukcesu, drugi stanowi zorganizowanie zespołu. Im większy, tym większe korzyści. Dofinansowanie czeka.